Panie taksówkarzu, no. No panie taksówkarzu, no mówię, musimy poczekać, bo temu się lać tam chciało. Poczekajmy po prostu, okej? Jeszcze chwilę. Teraz pojedziemy. Szybciej!
No, biegnę!
Witam was, widzowie, w kolejnym odcineczku. Ja, ja jesteś już w samochodzie, bo cię nie widzę.
Tak? Tak.
To jedziemy. No.
Ale mi się szczać chciało, Boże!
<laughs>
Myślałem, że mi, myślałem, że mi kutas wybuchnie, naprawdę.
Co?
To, co słyszysz?
Dobrze. Jedziemy właśnie w, w stronę ten. Zaznaczyłem mu. No. Jedź, je- jedź, ja, ja ten. Pogoń, jedź, jedź. Jedź. Ja ci zapłacę więcej, jedź. No, dobra.
Ja ci zapłacę więcej.
<laughs> Słyszysz nas gościu przez tą szybkę, czy nie? Chyba nie słyszę. Dobra. No to zero po prostu wchodzimy na górę i tyle. No to można normalnie sobie wejść i skoczyć. Tylko trzeba tam, wiesz, kupić sobie, nie? Skok. Więc to nie będzie problemu.
A.
Więc sobie kupimy sobie skok. No my jak będziemy chcieli oczywiście wejść tam, no wiesz, nielegalnie, no to będzie trzeba albo helki, albo tam się włamać za tą, nie? I tam wejść.
No, no.
To jeszcze wybierzemy chyba.
Mi się zdaje, że jednak się włamiemy, wiesz?
No, tak na cicho, wejdziemy tam na basement i ten. No i dobra. Panie, trochę szybciej tam pan. Jedź, jedź, jedź. Jesteśmy, jesteśmy.
I, o, tu wieje!
No, strasznie sobie, nie? Jezu. A jak wysoko.
Dobra, dawaj.
O, na tutaj. Czy obeznany jestem? Byłem tu już nieraz.
Dobra.
O kurde. No to spokojnie dolecimy do tego samochodu chyba.
E, tak, tak, no spokojnie.
A tam do flipu? No, chyba też. Chyba. No jeszcze będziemy y, jakiś plan B. Dobra. No co, skaczemy?
E.
Tam jest nasz samochód.
O, czekaj, samochód tam jest, dobra.
Gotowy?
O, fuck. I ja pier... Co, ja może lepiej zejdziemy? Tak jakby trochę bezpiecznie.
Boisz się? Dobra! Żegnaj maleńka, do zobaczenia w nowym ju... Byle! O kurde, dobra. Hmm. Chyba jesteśmy w stanie dolecieć, ale... No, chyba, chyba wylądujemy, widzowie.
Radio?
Halo, radio?
Tu wieje, kurwa, w piździe!
Pa, helikopter wylądował idealnie. A jak wywróciliśmy.
O. Ja pi... Ale piździ normalnie wiatrem.
Uspokój się tam, co nigdy z patrolu nie skakałeś.
Drugi raz w moim życiu, wiesz?
A. Nie ma się dziwić.
No.
Tylko nie, nie, nie wyciągniesz tą linkę po lewej, bo wtedy rozwinie ci, rozwinie ci się i spadniesz.
To wiem.
No. Dobra, na spokojnie, no. Dobra, to ja wiesz co, jednak nie ląduję tam przy samochodzie, tylko ląduję na ulicy gdzieś, czekaj.
Też, też. U. O kur...
O, na szwalni gdzieś.
Kurwa mucha. Kurwa mucha mi wpadła do mordy. Fuck.
Do dupy. To się, to się nie gada, jak się leci.
O.
Ło! Jezus Maria! Boże, wszystko okej?
O, kur...
Kuźwa, żeś przypindolił ten znak.
A. Ta, ała.
Co, co ty żeś odwalił?
Ała, wiatr.
No dupa, z ciebie taki będzie lotniarz jak chłopie, nie wiem.
Ała. Ja, ja, ała, czekaj, idę to ruszać. Ja pierdolę.
Co ty żeś odwalił? Ja pierdzielę. Ja piti, co on zrobił? Już prawie się zabiłeś, byłoby tyle.
A.
Jakbyś się zabił teraz? To co?
Nie. Śmiesznie by było.
No, mega śmiesznie, bym przyszedł i zaczął się śmiać z ciebie, że leżysz za zero.
Haha, pompa dwieście, haha.
No pompa, pompa dwieście full box, chłopie, dziewięćdziesiąt full box, pompa dwieście, nie?
No dobra, wiem, wiemy jedno, wiatr jest mocny.
Tak, wiemy jedno, nie mamy znowu samochodu.
Uno momento. Siadaj, nie zastanawiaj się!
Dobra, dobra, dobra.
Kurwa, ła!
Czekaj. A ja zamiast się...
Zajebiście, szyby tylko.
Ała! Dobra, jedziemy.
Dobra, dawaj.
Zaraz policja... No.
Dawaj, dawaj.
Co jest? No nie, no gdzie ty idziesz? Te... O, dobra, dobra, idziemy, jedziemy, jedziemy. Teraz policja się zleci.
Oj. Dobra, to jak jedziemy?
Ej, musimy ogarnąć ten zagłuszacz cały.
Znaczy... Zagłuszacz? Masz jakiś, masz jakiś ten? Pomysł, gdzie on może być?
Mamy... Są dwie opcje, albo ma to Merryweather, albo ma to policja. Do policji byśmy mogli też wejść. Mógłbym zagadać policjantów, a ja bym na przykład to zawinął.
No to dawaj policjantów. Będzie Enable Speed?
A czy jak ktoś zamyka komisariat, to może... O Jezus Maria.
<laughs> Kurwa, przepraszam!
Je... Jezu. Jedź na ten! Na warsztat, prawo, prawo, tam jest mój samochód. Chyba dalej. Jak...
Ta jest, widzę.
No, gość...
Człowieku, opona pękła, geniuszu.
Dobra, jeszcze o kasę.
Oła.
<laughs>
Tak. Jeszcze w ogóle przeżył ten chłop.
No. Będziemy szybko na... Hmm. Ty. A może? Zastanawia mnie to, czy... Na pewno tam znajdziemy zagłuszacz i w ogóle policja to będzie, ale... Może pojedziemy w miejsce, w którym możemy być w stu procentach, wiesz? Zagłuszacz. Pojedziemy do doków, tam gdzie są...
No dobra.
Jest siedziba Merryweather. E, stacjonu-, stacjonuje i albo stacjonowała. Już nie mam pojęcia. No i tam zobaczymy, czy jest zagłuszacz. I trzeba pójść sobie do biura i zobaczyć, wiesz? Tyle.
A masz broń, a masz broń przynajmniej ten, żeby... Wiesz?
Wszystko w bagażniku. Jak chcesz jakiś kara-, kałach albo coś większego, to w bagażniku wszystko znajdziesz. Ku- No to pistolet masz tutaj w tym, schowany w...
No pistolet tam zwykle wystarczy.
No, w schowku. Tak, włożę cały arsenał karabinów chłopie w aucie, jak mnie policja złapie, to będzie przepał, no. <laughs>
No, aha.
Czyli pistolet, no to weź ten pistolet, to weź mi też wyjmij. Ja też wezmę.
Okej, masz. Oj.
Dobra. To gdzieś tutaj było. Eee, czekaj, muszę sobie przypomnieć. Tu, teraz w prawo. No mnie tu nie było, wiesz? Dlatego, czekaj, tu w prawo. Jak tam stresik jakiś jest? Już jutro, nie? Dzisiaj chyba tego już nie zrobimy, bo trzeba się wyspać.
A. Nie, wyśpijmy się, proszę cię.
<laughs> Promujemy się nie dlatego, tylko dla karty. <laughs> Na razie.
Tak. Zajebiście, nie dla pieniędzy, nie żeby zyskać coś. Kur, a dla karty kredytowej, kurwa, to będzie wygląda.
Nie no, ale słuchaj, jeżeli będziemy już teraz w serwerowni, może poszukać coś jakiś, na, na, na jakichś, o jakichś planach czy coś, nie wiem. Na coś.
Można, można, wiesz.
Dobra, wbijamy. To jest to. Wsi-, wsiadamy tutaj, czy wjeżdżamy?
Mm, chodź ten, mam pomysł. Tu, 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 tu.
Drabinką tutaj.
O, nie, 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 tu, tu mam pomysł, chodź, wiesz.
Każę tutaj. Tutaj wezmę tego gnata. Dobra, no, gdzie?
Weź, weź, weź jakąś maskę.
To czekaj, to też weź jakąś maskę. No nie.
Dobra, dobra, poczekaj.
Czekaj chwilę. O, dobra. To ja tu gdzieś tutaj otworzę drzwi, to wszystko będzie w tym. Dobra, mam jakąś taką trochę kolorową, ale... Dobra.
Dobra, ciul w to.
Dobra.
Tędy?
Tędy nie wejdziemy.
Idziemy?
Chodź. A poczekaj. Chodź spróbujemy.
A tutaj się nie... A tutaj się nie da przypadkiem?
Bokiem może. Jakimś bokiem może to się da, czekaj.
To sprawdzę.
Dałoby się tutaj, w tej ścianie.
Weź, tak. No to teraz... O,
By tylko się nie poślizgnąć. O, to będzie najgorzej. To tylko uważaj.
Hej, chodź.
No idę, idę, tylko na spokojnie idę.
Może jak nie zauważam. W ogóle, wiesz, wiesz gdzie jest ten?
A tam. Co?
Wiesz, gdzie to w ogóle jest? W jakim miejscu?
Tak, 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 w biurze, w biurze, no. Znaczy, no bo co jest, gdzie to może być gdzie indziej przy ten... A poczekaj!
No tak, no.
Może, czekaj, ten, sakuję jakoś ten, albo zniszczę ten, żeby tworzyła bramę, poczekaj.
Dobra.
A, trzeba strzelić, dobra, a nie mam tłumika, dobra, to nie, czekaj. A tutaj to... Dobra. Udało się otworzyć.
No dawaj, dawaj.
A, chyba... Coś tam jest przy wejściu. Da, ale jest patrzony w tutaj, w nas, więc byśmy musieli... Tam też są. Ha, a trzeba się dostać na górę. Eee, czekaj, mam pomysł.
No nie wiem, no.
Chodź, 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 chodź.
No.
Oj, tutaj jest... Zauważył mnie!
Zauważył!
Zauważył!
Tupę!
Jezu, dobra. Kurna, chciałem... Ach, dobra.
Czekaj, czekaj. Widzą, widzą, widzą.
Widzą.
O, padli!
Dużo ich, dużo ich, uważaj. Kurde, nie wyszło.
Tak? Co ty nie powiesz?
Ła, ła, ła! Dwie strony.
Co się? Nie ma. Tak, są, są, są z drugiej.
Dobra, trzeba szybko to załatwić, bo zaraz policja tu się leci.
Mam kocha, mam kocha.
Od gościa podniosłeś? Dobra, to dawaj.
Leży?
Dobra. Ła. Zostałem skądś. Za nami. Dobra, dawaj, chodź. Szybko, szybko, ja pierdzielę. A mogliśmy wziąć karabinę, a mówiłem, ja, a mówiłem.
Tak, tak. Dawaj, nie ma czasu.
Dawaj, dawaj, bo zaraz policja tu przyjedzie, będzie przypał. Ja pidi. Kurde, że maski mieliśmy. Czekaj, tutaj na górę, dobra, tędy, dobra, dawaj, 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 za mną.
Tak.
Nie wiem, gdzie jesteś. Stałem w nogę. Będę, będę się, musimy to opatrzyć zaraz. Au, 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 dobra, dobra.
Jasne.
Do biura, do biura, do biura. Tam chyba, tu chyba. Tu chyba. No.
Dobra, to się pil... Dobra, dobra, to się pilnuję. Pilnuję plecy. Rób to.
Dobra, dobra. Jo. Chodź tu, śro... Weź do środka lepiej. Zobaczysz sobie, co tu <laughs> można znaleźć. Dobra, czekaj, e, komputer, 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 dobra, zobaczę w tym, czy coś jest, coś. Tu nie, tu nie ma. Jo, ale widok. Dobra, może w tych szafkach coś będzie.
To dawaj szybko.
Dobra, mam, mam, mam zakłuczacz, mam zakłuczacz, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Schowałem do kieszeni. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Przyjechali?
Strzelam, strzelam się z nimi.
Wow, oła.
Uważaj, uważaj.
Dobra, uciekamy.
Ło, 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 ło!
O, a!
Ła, ło! Ty, ty ciota jesteś, jesteś, nie umiesz latać i nie umiesz jeszcze chodzić po schodach, co ty? Ła! Ła, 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 ła! <coughs> Psy, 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 dawaj, dawaj!
Żyjesz? Dawaj, dawaj.
Samochodu, szybko, szybko, szybko. Ja P D, ja P D, ja P D, ja P D, ja P D. Szybko, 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 szybko. O, coś się cieszyło, dobra, dawaj. Dobra, jedziemy, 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 nie ma co, nie ma co.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Zawijamy. Policja.
A, gdzieś ją słyszę.
Tak, gdzieś ją też słyszę! Nie strzelaj do nich, bo to będzie wiadomo, że to my.
Dobra, dobra.
Kurde, czekaj. Strzelasz?
Nie.
Oni. Kurde, mówię, nie strzelaj.
Oni strzelają. Strzela. Znaczy, kur...
O, o, o. Dobra, uciekamy gdzieś tu.
No dobra, to chyba trzeba strzelać do nich.
Nie trzeba nic. Typie. Nie wiem, poszukiwanie zaraz, jeszcze, jeszcze rejestracja.
Ty tak jesteś poszukiwani, geniuszu.
Nie, bo nie, nie zastraszy, że tylko samochód jest spalony. Stary, zawsze byliśmy poszukiwani. Potem napadzie na pociąg dalej pewnie jesteśmy poszukiwani, więc wiesz. A przed nami.
No, dobra.
Tutaj. O mój Boże! Widział nas! <coughs> Pojedziemy tędy, pojedziemy tędy, pojedziemy to, spokojnie, spokojnie.
Mam głupi plan.
Jaki? Woda? Nie.
Da, nie, dawaj na morze, dawaj na tym, na most. Tam jest takie miejsce, gdzie możemy niby wyskoczyć z mostu do wody. Tylko nie się zabijemy przypadkiem.
A, bez sensu. Mamy szybki samochód, to możemy uciec.
Bardzo szybki. Jakbyś go jeszcze nie rozpierdoli, to by...
Oj, ty tego Mercedeska jeszcze nie poznałeś.
No nie.
Zapnij pasy.
O!
<laughs> Ała.
Fuck, kur...
No, ja poznałem. <laughs>
<laughs>
Przed nami, dobra, skręcamy w góry.
Jak tam twoja noga?
Wiesz co, przypomniałeś mi, dzięki.
Aha, nie ma sprawy.
Próbowałem o tym zapomnieć, o.
A to po chuj.
Próbowałem o tym zapomnieć, okej? To mnie nie bolało.
Ja chyba paluszka dostałem.
O, zawścidzenie jest w krwi, dobra. Bądź cisza.
A, chyba już git.
Bo ja trochę do przodu tam trochę wyżej.
Wow.
Stunty. Ło.
Oj.
Dobra. No to nieźle, będzie trzeba do renowacji samochodzik. Ale zobacz, czy przyszła na wylot, czy dalej ją... Co ty?
No jest słabo. Czekaj, wezmę patrunki.
Dobra. Ja pierdzielę, ale... No nie tego się, no nie spodziewałem się tego, że nas zauważą.
No nigdy tego nie zauważył.
Nie spodziewał.
Nie, nie spodziewał, tak. Już powinien być lepiej.
Ała! No dobra. No to ładnie są wygląda z tą strony.
O! W nocy też będzie niby ładnie wyglądał.
Może nie, może nie poczekać, przeczekać, niż aż ta cała policja zgubi, tak dosłownie, tak mocno, wiesz. Już możemy ruszyć w nocy do domów. Albo gdzieś.
No to dawaj.
To co, czekamy?
Niby byśmy się... No to dawaj, chodź.
Czekamy.
No to ja sobie to jest tak sobie przycupnę i czekamy. O, czekaj. Tak, geniuszem jestem.
Co?
Zaraz coś, zaraz coś ci pokażę.
Ale muzyczka leci z tego radyjka, powiem ci.
O.
Ty, ale tak fajnie tak pochillować sobie, tak odpocząć od wszystkiego, ci powiem.
Ach, chociaż brakuje trochę jednej osoby, co nie?
O, takiej trzeciej pomiędzy nami. Bo po mojej lewej, a po twojej prawej. Takiego Johna albo ten, jakiegoś kowboja, kogoś. Nie trzeba się do nich odezwać w końcu. Spytać się, czy żyją. No, konwoj to wiadomo, teraz jest w tym więzieniu, ale... Ciekawe jak z, ciekawe jak z tym. Jak z Mariuszkiem.
Mariuszek? Do innych Stanów poleciał.
Tak?
Tak, dzisiaj się dowiedziałem.
Kiedy się dowiedziałeś?
Dzisiaj.
Aha.
Ten, z rana, kiedy pisałem do ciebie, że ten, że no właśnie na obserwatorium jedziemy.
A, okej. Ale ładnie zachód słońca tutaj nam się udało trafić.
Przedstawić informację. No.
Właśnie patrzymy na budynek, który będziemy jutro napadać.
No, bądź że stresuję się w chuj.
Tak.
Znaczy, no, po, po pociągu, no to trochę mniej, ale dalej stres.
No, zaraz będziemy przeszukiwani, no już w to weszłeś. Już z tego nie wyjdziesz.
Od kilku dobrych lat jestem poszukiwany. Trzeba odłożę, odłożę ten.
No.
Co?
Ale wiesz, jak...
Wiecie?
No, no ta, zaraz, tylko wiesz, jak chcesz, to możemy niby w bazie, jak będziemy już w Fibie, tam, tam, gdzie, gdzie, tam, tam daleko, tam już poza miastem, tej, wiesz, bazie szukać, gdzie on mieszkał. Będzie można też usunąć swoje dane, niby też oczyścić kartotekę możemy. Ja to umiem, bo już robiłem.
No, ja na pewno mam dobrą kartotekę.
Mogę ci niby usunąć, jak chcesz, żebyś nie był poszukiwany.
Ech, a co to za zabawa bez poszukiwania?
Nie wiem, nie wiem. Dobra. Ja lubiłem zawsze sobie usuwać parę tych, żeby nie być aż tak, bo mi się później nie chciało w więzieniu siedzieć. Takie drobne wolałem, wiesz, żeby tam na mieście sobie, nie, żeby nie pójść sobie na miasto i nagle ej, to ten typ, łapiemy go.
To.
Takie drobne sobie usuwałem. O, o.
O Boże.
Dobra, hamulce.
Amunicję za sto złotych.
Hamulce za milion.
To.
Dobra. To co, e, zostały nam chyba tylko stroje. Załatwiłeś się, czy trzeba je załatwić jeszcze?
Ta, wszystko załatwione.
No dobra.
No to wizję, tylko muszę jeszcze wam Ammunition kupić.
To wizję mówisz?
Tak.
No dobra. O.
Czyli jedno mam na pewno, ale nie wiem, czy działa dalej.
No, no, wiem o co chodzi. Dobra, te- ten auto zawiozę do ciebie chyba. No, zawiozę ci, e, ten, ten twój warsztat, żebyś go naprawił, czy twoi koledzy. I zawiniemy jakąś taksówką na chaty czy coś. Albo ci tam podjedziemy.
Wiesz co?
No.
Mam, po mam pomysł. E, mam hotel blisko tego, więc możemy niby się zabukować.
A gdzie ten hotel?
Nie chcę się. Nie chcę się. Niedaleko mojego tego warsztatu.
Chyba wiem, który.
No. Nie chcę mi się zapitać do domu.
Dobra. Jutro wielki dzień.
Tak. Jutro wielki dzień.
Uuu. O. No ju- A jeszcze, że jak ten.
Dobra, no luz, zmęczenie.
Czekaj, a... Schizofrenia. Tutaj, o wiem gdzie pojedziemy, wiesz?
No.
Do motelu Davis.
No. O, też można.
Motel Davis. Dobra.
Dobra. Nie wiem. O, to jest chyba właściciel nawet, wiesz?
To idę z nim zagadać.
A! Tylko poczekaj, bo muszę zdjąć ten, maskę, żeby nie było.
Dobra. Dzień dobry, panie właścicielu. Dzień dobry, chcielibyśmy e, tutaj... Chciałbym sobie tutaj zaklepać pokój. Jest jakiś jeden wolny? Rozumiem, że jest dwójka i trójka, tak? O, przepraszam.
Oj.
Coś tu spierdolił.
Eee, bolała mi ręka, miałem tik nerwowy i uderzyłem chcąc. Ale mówił, że są dwa wolne pokoje, dwójka, jeden, dwójka i trójka, dlatego biorę dwójkę. <laughs> Ja wezmę dwójkę.
Um, mam nadzieję, że straci pamięć, tak szczerze.
Znaczy ja wzałem mamy hotel, dobra. <laughs> Ty, ja mam kraty jeszcze, pa.
Ja pierdolę. Dobra, to co?
Masz tam pokój, gdzie ty mi poszli, tam masz dwójkę.
Aha! A! Dobra, to na razie. Widzimy się w kolejnym. Widzimy się do, do rana.
No też szefie sobie zostanę. No dobra widzowie, no chyba to na tyle w tym odcinku. Odcinek krótki, odcinek kontynuowany z poprzedniego. Eee, co, no w następnym odcineczku widzimy się... No i będziemy się włamywać do siedziby F I B, żeby dowiedzieć się o tym, gdzie Johnny wcześniej mieszkał, żeby dowiedzieć się o nim już więcej. Ten. I co, no zachęcam was do zostawienia suba i lajka w górę. A teraz co? Trzymajcie się. Cześć.